Rowerem przez Hiszpanię. Mamy już kolejny dzień. Noc przebiegła spokojnie. I teraz tak. Spałem gdzieś pod tym parkiem naturalnym Sierra de Itra. Muszę jechać do Peniscoli i mogłem pojechać drogą N340. Ona tutaj biegnie wzdłuż autostrady AP7, ale na tej drodze jest mnóstwo tirów, jest straszny ruch, pełno tirów, kolumny tirów pędzą 80 w dwie strony, jeszcze jest pod górkę i to jest bardzo dla rowerzysty oczywiście bardzo niewygodne, jest straszny hałas, więc postanowiłem zaryzykować i pojechać jakoś przez park, tylko obawiałem się, że będą bezdroża, no i właśnie są bezdroża. Kurde, ostrości nie ma. Są bezdroża, jak widać. Duże kamyki. A ja mam kiepskie opony. I obawiam się, że po prostu przebijam dętki. A w tej dętce z tyłu już bardzo szybko zlatuje powietrze. I postanowiłem ją wymienić. Mam nadzieję, że jakoś przez to przejdę. Chociaż jak pamiętam, jak byłem ostatnio tutaj, to łatwo nie było. Co jest tu ostrością? Mam do pokonania jakieś 13 km takich bezdroży. Staram się jechać bardzo ostrożnie. Wow. Kurczę, ale mogliby tu pociągnąć jakąś normalną asfaltówkę. Rozumiem, że zwierzątkom nie podoba się perspektywa zbudowania tutaj drogi. No ale niektórzy rowerzyści chcieliby normalnie żyć. No bo jak mam inaczej przejechać przez tą, kurde, przez tą drogę N340 pełną tirów. A. Dobra, kończę już, bo nie mogę jechać. Tak wyglądają owoce tej palmy dziko rosnącej.
I tutaj też wyraźnie widać, że ta palma też ma pień, tylko że taki krótki. Jeszcze ostatni rzut oka na park. Ale ruch tu jest straszny. Prawie tak jak na tej N340. Śmieciarki, Francuzi, rowery górskie, biegacze. Niestety cywilizacji na razie nie napotkałem. I jeszcze czeka mnie chyba długi marsz. Wymienię dętkę, żeby móc trochę podjechać. Bo na tej dziurawej to koło mi się zniszczy. To chyba ta sama palma. Tylko że teraz tutaj bardziej przypomina palmę. Ma długi pień. Taka malutka palemka. Zmieniłem dętkę i oponę, a teraz szybko przewrócić rower na drugą stronę, bo tutaj ludzie mają w zwyczaju zatrzymywać się i pytać, czy wszystko ok, czy mogę pomóc. A ja tego niezbyt lubię, niezbyt to lubię, bo jak oni mogliby mi pomóc. Widzę cywilizację. W końcu uda mi się stąd wyjechać. W końcu dotarłem do jakiejś miejscowości. Zdaje się, że to Penicola, czy jak to się czyta. Jak widać, dość popularna. To jakiś dziwny motyw ozdobny chyba. Wygląda jak rondo i miniaturowe drogi.
Pływam w morzu, siedzę na plaży i jem orzechy. A miałem pokonać dzisiaj 100 kilometrów. Nie wiem, czy dam radę. Ups. O, sorry. Chyba jakiś port. Nie, to nie może być port. Sądząc po tym czymś, to oni tutaj coś wydobywają. O, tam coś dalej jest jeszcze. Trochę w poście pobłądziłem, ale będę jechał przez niezły most. Wow, pierwszy raz w Hiszpanii widzę tak dużą rzekę. Nie mogę zbyt długo nagrywać, bo mi się strasznie chce siku. Z drugiej strony już nie wytrzymam. Zaraz się zesram w gacie. Rozłożyłem się 70 parę kilometrów od Tarragony. Tak to wygląda. Miejscówka, no niezła, niezła. Powinienem przejechać dzisiaj jeszcze jakieś 25 kilometrów. No ale tych fistaszków było po prostu zbyt dużo i nie dało rady. Mówię, że powinienem, ponieważ mam już coraz mniej czasu, a chciałbym spędzić co najmniej tydzień w Barcelonie, więc planuję zrobić tak, że jak dojadę do Tarragony, to podjadę te 90 km pociągiem, bo już nie ma czasu po prostu. To by było tyle na dzisiaj. Do jutra. Euro 85, 250 gramów Hipermarket Simply. Wygląda całkiem nieźle.